Przepisanie tekstu. W Moskwie przebywają amerykańscy urzędnicy. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump ostrzega przed sankcjami, jeśli Rosja nie zaprzestanie działań wojennych. Delegacja amerykańska udała się do stolicy Rosji, aby omówić z przedstawicielami tamtejszego rządu kwestię zawieszenia broni na Ukrainie, jak poinformował prezydent Trump. Wcześniej Ukraina, po rozmowach w Arabii Saudyjskiej, wyraziła zgodę na rozejm trwający trzydzieści dni. Po spotkaniu w Dżuddzie prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski stwierdził, że to teraz Stany Zjednoczone powinny przekonać Rosję do zaakceptowania propozycji zawieszenia broni. Kreml poinformował, że analizuje sytuację i wkrótce może dojść do rozmowy telefonicznej między prezydentem Trumpem a prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Podczas rozmowy z dziennikarzami w gabinecie owalnym Donald Trump przekazał, że otrzymał pozytywne sygnały dotyczące możliwości zawieszenia broni, jednak zaznaczył, że pozytywne sygnały nic nie znaczą i że sytuacja jest bardzo poważna. Według jego słów, w przypadku kontynuowania wojny przez Rosję mogą zostać nałożone na nią niszczycielskie sankcje, które będą bardzo złe dla Rosji. Trump wyraził nadzieję na doprowadzenie do pokoju i niechęć do wprowadzania sankcji. Zaznaczył również, że strona ukraińska zmieniła swoje stanowisko, a prezydent Zełenski, który wcześniej wydawał się niechętny pokojowi, teraz wyraził na niego zgodę. Prezydent U S A odmówił oceny prawdopodobieństwa zawarcia porozumienia o zawieszeniu broni, ale wyraził przekonanie, że ma ono sens dla Rosji.